Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś zrobimy sobie taki przepis z cukinią w roli głównej. Będą to pulpeciki cukiniowe smażone, później je sobie będziemy dusili w sosie pomidorowym z makaronem. Oprócz tych składników, które widzicie, a podam ich skład i gramaturę na końcu filmu. Będziemy potrzebować opcjonalnie jeszcze troszeczkę bułki tartej. No i tutaj mam zioła ze swojego ogrodu. Jest tutaj tymianek, oregano i taka duża, fajna bazylia. Więc ja Was zapraszam na film. Nie zapomnijcie o komentarzach. One mi pomagają bardzo rozwijać ten kanał i działamy. Zetrzemy sobie na początek cukinię. Cukinia bardzo dobrze umyta i ścieramy na dużych oczkach. Ok. Teraz ją posolę. Jeszcze trochę. Przemieszam. I tak ją zostawię. Ona zacznie sobie tutaj puszczać soki. Później ją wyciśniemy. W międzyczasie przygotuję sobie cebulę. Cebula ogarnięta. Teraz czosnek i imbir. Teraz wyciśniemy sobie cukinię i zrobimy takie fajne, malutkie pulpeciki. Więc teraz do mięsa mogę już wrzucić całe jajko. Spokojnie dodać sól, dodać czosnek suszony, paprykę słodką, ok, pieprz, ok, trochę świeżego tymianku, ale bez tych patyków oczywiście. Wam się łamie ta końcóweczka, ona jest delikatna, miękka. Najważniejsze, żeby ten gruby, stwardniały kawałek po prostu nie znajdował się w kotlecie, czy tam w klopsie. Ok, to wystarczy. Teraz cukinia.
Cukinia wystarczy w rękach, nie trzeba kombinować przez ręczniki wyduszać. Ok, tyle wody zostało. Teraz wyrobię sobie tą masę na nasze pulpety. Jak widzicie, jest to takie dosyć luźne, więc podsypię bułkę tartą. Oczywiście trzeba to spróbować. Jeszcze trochę soli. Tak, teraz jest ok. Ja to teraz sobie odstawię do lodówki, ponieważ w międzyczasie sobie tu posprzątam. U Was to będzie chwila, ale ja chcę sobie to trochę ładnie ogarnąć. A mięso jak troszeczkę będzie chłodniejsze, to one będzie się lepiej później, będzie bardziej podatne do formowania właśnie naszych pulpetów. Będzie takie bardziej zbite i zwięzłe, więc widzimy się za chwilę. No i moje mięsko już mam wyciągnięte z lodówki. Teraz tutaj będę sobie robił zaraz te pulpeciki, tylko żeby nie kleiło mi się do deski, to trochę deskę olejem, tym samym natrę sobie dłonie. Deskę. To jest szkło, nie deska, no ale dobra. No i będziemy robili pulpeciki. Jakie kto chce duże. Wiadomo, im mniejsze, tym szybciej dojdą. Takie o. Ja mam tu tego dość dużo, więc chwilę to potrwa. Ja Wam to przyspieszę, żeby Was nie zanudzić. No i tutaj już robota jest skończona. Teraz idę to smażyć i pokażę Wam dalszą procedurę, jak postępujemy z tym przepisem. Więc zapraszam na kuchenkę. Więc na patelnię dodajemy jakiś ulubiony tłuszcz. U mnie to będzie olej po prostu rzepakowy. Do tego dodam kawałek smalcu, może dwa kawałki. I na tym będę smażył. Może dodam jeszcze kawałeczek, ale dosłownie kawałeczek masła. Im więcej tłuszczy połączycie na patelni, tym wzbogacicie smak całego dania. Ale oczywiście też nie możemy przesadzać, żeby wszystko pływało nam w tłuszczu. Ale tyle mi się wydaje, będzie ok. I na rozgrzaną patelnię będziemy teraz układać nasze pulpeciki.
Ok. I smażymy bardzo fajnie z obu stron. Nie za duży ogień, żeby ich nie od razu spalić z wierzchu, a w środku będą surowe. Delikatnie je sobie tak smażymy. Po chwili odwracamy na drugą stronę. O, pięknie. Pięknie usmażone, pięknie pachnie. Ok, i smażymy z drugiej strony. Ja sobie teraz to przełożę na jeszcze mniejszy ogień, bo tutaj ten palnik naprawdę daje radę nawet na najmniejszym ogniu. Jest super hot, ale przełożę sobie teraz to na mniejszy palnik i będę jeszcze powolutku sobie to smażył. Ok, moje pulpeciki już są usmażone. One już są usmażone świetnie. Wyciągam. Ja sobie jeszcze je wrzucę teraz do piekarnika. One mi się tam podciągną troszkę. A w międzyczasie zrobimy tutaj pyszny sos z makaronem. Teraz tutaj na ten tłuszcz od razu dodam imbir i czosnek. Delikatnie tylko podsmażę. Dobra, dodaję cebulę. I chwilę podsmażam w ten sposób, żeby od razu czyścić to dno. Tą właśnie tą cebulą. Ona puszcza soki w tym momencie i zbiera mi smak z tego dna. Zaraz to dno będzie czyściutkie i cebula podsmażona. Cebulkę mam już fajnie podsmażoną. O to mi właśnie chodzi. Dodaję całą puszkę pomidorów krojonych. To są takie pomidory z ziołami krojone. Jeszcze pomidorów nie mam u siebie pod folią dojrzałych, więc skorzystam z puszek, z pasat, bo to naprawdę jest świetne rozwiązanie. I dodaję opakowanie takie półlitrowe pasaty jeszcze. Przepłuczę tylko wodą. Tej wody trochę więcej, bo ona mi elegancko odparuje. Ok. No i cały czas zostawiamy na ogniu, niech to zacznie nam się ładnie gotować. No i mój sos pomidorowy muszę teraz doprawić oczywiście. Czyli łyżeczka, nawet półtorej łyżeczki na tą ilość cukru. Na pewno wjedzie tutaj troszeczkę masła. Masło świetnie pasuje do pomidorów, ono tak rozprowadza fajnie smak. To się robi naprawdę wtedy petardowe jedzonko. Na pewno dodamy trochę soli jeszcze do całości.
I też dodam sos sojowy. O, dwie łyżki spokojnie można dodać. Mam jeszcze tutaj trochę papryki słodkiej w proszku. Taką dobrą, dobrą, dobrą łyżeczkę. Spokojnie. No i mam ten wspomniany czosnek suszony. Jego też dodam dwie kopiaste łyżeczki. To zamieszam wszystko, żeby się wszystko ładnie, dobrze połączyło. Teraz jedna z najważniejszych rzeczy, moje zioła. Tutaj mam bazylię, tutaj mam oregano i tutaj mam jeszcze tymianek pokrojony drobno. To wszystko ląduje do tego sosu pomidorowego. On będzie naprawdę bardzo aromatyczny, to już teraz tak pachnie. Im więcej ziół, tym lepiej. Ok, on ma taką konsystencję. Ja teraz do niego doleję jeszcze trochę wody. Nie dużo, ale jeszcze trochę. Jest taki rzadki. Gdybyśmy go zostawili samego, to on by odparował, zredukował się i by był czysty, elegancki sos do na przykład jakiegoś makaronu spaghetti. Ale ja tylko poczekam, aż on zacznie się gotować i dorzucę pół kilograma makaronu wprost do sosu i w tym sosie ten makaron będzie się robił mięciutki i to będzie takie danie praktycznie jednogarnkowe, więc chwileczkę czekam, aż to zacznie się gotować. Zapomniałbym jeszcze dodać pieprz czarny, świeżo mielony. Oczywiście możecie dodać tutaj coś ostrego, jeżeli chcecie tą potrawę zrobić sobie na ostro. Nam wystarczy tylko pieprz, więc jeszcze chwileczkę i wrzucam makaron. Sos już mi się ładnie gotuje, więc teraz wsypuję makaron. Rozprowadzam równo, żeby nie wystawał też za bardzo. Oczywiście za chwileczkę go jeszcze zamieszamy. Ok. Przykryję aluminiową folią. Jak macie, to pokrywką jak najbardziej.
No i chwilę gotujemy. Jak długo gotujemy? Tak długo, jak jest napisane na opakowaniu, aczkolwiek nie robimy tego totalnie do miękkiego makaronu z tego względu, że jak wyłączymy pod tym sosem gaz, ten makaron nadal będzie się robił miękki, bo to nadal będzie bardzo gorące. Więc tu jest 11-13 minut napisane na opakowaniu i ja myślę, że te 8 minut teraz musimy to pogotować, 10, no może maksymalnie. Więc czekamy. Więc nie włączyłem sobie kamery, to Wam powiem, co teraz zrobiłem. To się gotowało 6 minut, w międzyczasie dolałem troszeczkę wody, zamieszałem, bo wystawał mi makaron u góry. Makaron jeszcze jest taki al dente i dołożyłem już wszystkie pulpety z powrotem do sosu. Niech one się w tym sosie jeszcze trochę zaprzyjaźnią z tym sosem, z makaronem i to będzie naprawdę super fajne danie, ale teraz przykrywam i jeszcze z 5 minut to sobie tak będę ciągnął, żeby ten makaron jeszcze był troszeczkę bardziej miękki. Ok. Tak wygląda gotowe danie. Ja już wyłączę gaz. Makaron jest w sam raz. I faktycznie ten makaron gotowałem prawie 15 minut, żeby był już taki akurat, taki fajny, miękki. Ja już tutaj grzanie pod tym wyłączyłem, zaraz będę nakładał. I w jednym naczyniu, widzicie, możecie sobie zrobić pyszny makaron z super sosem, z pulpetami. Oczywiście można teraz by to posypać serem, zapiec w piekarniku, można z tym robić wiele fajnych rzeczy. Sam sos, który jest tutaj właśnie, bardzo często też go używam do innych makaronów, bez pulpetów, czasami go robię z mięsem, ale to jest taki mój podstawowy sos, bardzo, bardzo dobry i nasz ulubiony. Ja teraz to sprawdzę, jak to smakuje. Pycha. Bardzo dobry, mocno pomidorowy, bardzo dużo ziół, a te klopsiki są tak dobre, że mój syn mnie wyjadł, zanim jeszcze wrzuciłem je do makaronu. Więc jest ich trochę tutaj mniej. Są po prostu pyszne. Danie gorąco polecam. Nie jest to skomplikowane, wygląda może trochę, że jest takie trochę skomplikowane, ale to jest naprawdę bardzo proste. Jak zrobicie raz, później będziecie robili to częściej, bo naprawdę dużo z tym roboty nie ma, a macie naprawdę konkretny obiad i tego jest naprawdę tutaj dużo.
Więc ja Was gorąco pozdrawiam, do zobaczenia, nie zapomnijcie o komentarzach i zaglądania na inne moje starsze filmiki, które są naprawdę fajne, jest tam bardzo dużo fajnych przepisów. No, zaglądajcie, oceniajcie, piszcie do mnie, ja nigdy o Was nie zapomnę i nie będę na pewno robił tak jak niektórzy youtuberzy, że nie odpisują. Ja zawsze odpisuję. Więc piszcie, a ja Was pozdrawiam. Do zobaczenia.